Nie? Nie jest Naruto?
Cześć! Dzisiaj będziemy grać w ANIME EMOJI QUIZ. Zasady najprościej jak się da. Ja rzucam emoji, które są albo dosłownym odzwierciedleniem tytułu, albo które mocno nawiązują do fabuły, a uczestnicy muszą odgadnąć, o jaką serię chodzi. Za poprawną odpowiedź dostają jeden punkt, za poprawną odpowiedź po podpowiedzi, bądź za połowiczną odpowiedź, to już jest moja dobra wola, czy przyznam pół punktu, czy nie. Także dziś przekonamy się, kogo z Animedii lubię bardziej, a kogo mniej, po tym jak rozporządzam połówkami punktów. Błędna odpowiedź bądź jej brak 0 punktów. Jeżeli chcecie bawić się z nami i pisać w komentarzach swoje odpowiedzi, to zalecałabym zatrzymywać film, jak tylko pojawiają się nowe emotikony, bo odpowiedzi członków Animedii mogą pojawiać się dość szybko. To, co dziś zobaczycie, to jest 1/3 całej konkurencji. Na tym filmie zobaczycie pierwsze 10 pytań. My nagrywając to lecieliśmy od razu z 30 pytaniami, ale pozostałe 20 rebusów zostaje na kolejne dwa odcinki. To chyba wszystko. Możemy zaczynać.
Dobra, jestem gotowy. I taka prośba, bądź delikatna.
O Jezus Maria. Ja już to wcześniej widziałem, mogłem się przygotować.
Naruto.
Ramen, to mi się kojarzy z Food Wars, ale w sumie co to jest? No nie wiem, powiem szczerze, tutaj jestem w ciężkim szoku.
No to Naruto, <laughs> nie ma tutaj chyba żadnego problemu.
Nie wiem, będę jak Eliasz, odpowiem Naruto, dziękuję.
Tak!
Tak?
Tak!
Czemu to jest Naruto? Przecież to jest ramen, jakiś śmieszny znaczek, o co chodzi?
Chodzi o to, że ten śmieszny znaczek nazywa się Naruto.
<laughs> Naruto.
To może oznaczać ramen, czyli Naruto?
Shokugeki no Soma? Naruto.
Naruto.
No to chyba to jest Naruto, nie?
Okej, piłka nożna. Jakie było anime?
To jest Piłka do siatkówki.
A, Hayaku? Hayaku?
Prawie tak to się wymawia.
Prawie tak, okej.
Haikyuu.
Haikyuu, okej.
Okej. Siatkówka to jest Haikyuu może?
Haikyuu. <laughs> Jest, gitara.
Mhm. To jest piłka do siatkówki, czy... Czekaj, co to jest? No to Haikyuu.
To jest Haikyuu.
Haikyuu.
Inazuma Eleven? Co jeszcze z piłką było? Nie, tak, Haikyuu, Haikyuu, Haikyuu.
Dobrze, dobrze.
Haikyuu.
Okej, dobra, co my tu mamy? Mamy robota, mamy dziewczynę, mamy dziurę.
Okej, to już... Moment, dziewczyna, robot i... Nie, dziura w jezdni?
Okej, dobra. Czy to jest jakiś poziom trudności? Łatwy, trudny, bardzo trudny? Jezus Maria, co to jest?
To jest to, o czym była już mowa na Animedii.
Okej. Kurde, mogłem oglądać jednak te wszystkie filmy. Moment, moment.
Po prostu dziura. I robot. Ojoj.
<laughs> Żadnej podpowiedzi?
To jest robot, czyli to może być mecha. Meka. To jest, mi się wydaje, jakiś trop. Dziewczyna w meka.
Kurczę, nie wiem. Bokurano? Coś popularnego pewnie. A, Made in Abyss.
Czy to może być Darling in the Nie.
Nie.
Skąd by ta dziura się wzięła? No chyba, że były to dziury w fabule, no ale jednak.
<laughs> Nie.
Uuu. Oj, to nie wiem.
Powiem szczerze, no dobra, niech strzelę jakąkolwiek mechę. Kurde, nie znam żadnego innego meka. Ewangelium, powiedzmy.
No nie, to Nie, to jest o małej dziewczynce, chłopcu robocie, którzy przeszukują dziurę.
Nie, nie wiem, nie mam pojęcia.
Made in Abyss.
Tak jest!
No powiedzmy, nie zaliczajmy, za dużo podpowiedzi.
Tengen Toppa? Code Geass? <laughs> Nie wiem, czemu jakoś tak z robotami mi się kojarzy. Na pewno jest to mecha jakieś, nie? No bo to jak robot tak. Made in Abyss.
Dobra, tutaj mnie już troszeczkę bardziej zaskoczyło. Tak, o drugi to jest robot, rozumiem, jakieś mechy.
Tak.
Trzecie to dziura, nie wiem.
Tak, dziura.
Nie wiem, to wygląda podejrzanie. Jest typiara, robot i dziura. <laughs> Nie wiem, co mam o tym myśleć, ci powiem szczerze. Typiara, robot i dziura, co mi to mówi? Same a nie mogę przeklinać.
Co to jest? Darling in the Franxx? Nie, pewnie nie. Co było z dziurą? Dziewczynka, robot, dziura. <clears throat> Pewnie proste, ja się zastanawiam. A, Boże, Made in Abyss.
Tengen Ronpa Gulen Lagan. ReZero. To nie wiem. A, zapomniałem nazwy. <laughs> Coś tam Abyss chyba, czy coś takiego.
Coś mi to mówi, ale <laughs> nie wiem czemu, ale mi się tak kojarzy, nie wiem, z Darling in the Franxx czy coś. Dalej mi to <laughs> nic nie mówi. Aha, to nie oglądałam jeszcze.
Okej, wojna, sztuka i komputery.
Sword Art Online.
No jestem pod wrażeniem. Miecz, sztuka i na żywo, czyli Sword Art Online.
Sword <laughs> Art Online, dobra. Ja.
Tutaj, co to jest? SAO.
Vinland Saga? Sword Art Online.
Sword Art Online.
SAO.
Sword Art Online.
Okej. <laughs> Koniczyna. Ja bym chciał wiedzieć, co to jest, ale nawet się czekam, moment, klawiatura, nie, szczęście.
Black Clover.
Nic mi nie przychodzi do głowy, czekaj, no nie wiem, kwadrat to chyba Square.
Czarny kwadrat, okej, dobrze wiedzieć.
Co było z Black? Black Clover!
Dobra. No powiem szczerze, jestem zbity z tropu. Co jest? Cloverworks? Nie wiem, oni też mieli koniczynę chyba za logo. Nie, moment.
Black Clover.
Jak jest koniczyna po angielsku?
Jak ci to powiem? <laughs> To będzie za łatwe.
Koniczyna po angielsku to jest end. Nie, nie kończyć.
Nie.
Koniczyna.
Co to za wyszukiwanie tam czegoś?
Limp. Dobra, nie będę już korzystał, przepraszam. Jeszcze kończyna wpisałem i wyskoczyło mi limp, nie o to chodziło.
Black Clover.
Clever to chyba była koniczyna, nie? Jakoś Clover? Coś w tym stylu.
Tak, dokładnie tak.
Honey and Clover? Nie. A, Black Clover.
To nie mam zielonego pojęcia, szczerze powiedziawszy. Nie oglądałem chyba po prostu.
No jest to Black Clover.
A, no nie oglądałem.
Black Clover, ale trudne.
Black Clover.
Nie wiem, widzę kontroler gier, więc myślę sobie no game, no life.
To też proste. No game, no life.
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 No game, no life. Ale łatwo.
Już wiem, to było ten kłamstwo w kwietniu, czy twoje kwietniowe kłamstwo, czy Your Lie in April, czy jakoś tam to szło po japońsku, nie wiem jak.
O rety. Anime o muzyce zapewne. K-On? Gdzie były skrzypce, bo no Damek Cantabile to byli dwoje pianistów, prawda? Ten twoje kwietniowe kłamstwo.
To też było na kalamburach? O Jezu, tam nutka była ta zrypana. O nie. To wiem, o co chodzi, wiem, że Spychu to rysował. Nie zapamiętałem, co to było.
Piano no Mori, Shigatsu wa Kimi no Uso.
Kimi no Na wa? Coś takiego? Czy to nie w tę stronę? W ogóle mi ten tytuł nie świta, czyli tak troszeczkę, bo to jest taki plakat, taki złoty i że on gra na tym pianinie.
Tak, i jest tam Kimino, ale na końcu nie jest znała, tylko jest inne słowo.
Kimi no Uso?
Tak, to jest końcówka. Jeszcze początek, proszę. <laughs>
Nie, chyba nie męczy buły, bo nie pamiętam, ale oglądałem to anime, znam to anime, wiem, o które chodzi. Możesz powiedzieć.
Shigatsu wa Kimi no Uso.
No, oczywiście, że oglądałem i znam to. Bardzo fajne, bardzo fajne.
Shigatsu wa Kimi no Uso.
Ten, Your Lie in April, czy coś takiego.
Your Lie in April, coś takiego?
Okej, dziewczyna i kostka jedynka. Nie wiem, czy teraz to chodzi o jeden, czy o hazard. Jak chyba chodzi o hazard, to było takie anime, które o dziewczynie z hazardem, tylko nie pamiętam, jak się nazywało.
O, to już jest... Nie wiem, nie High Score Girl, jakiś Shoujo One, nie.
Na Netflixie było, nawet oglądałem, cholera jasna. Coś się kończyło na Gatari, czy mi się wydaje? Kagu, nie.
Gakko Gurashi? Znaczy, przepraszam, co ja mówię? To było w tej szkole, co się zakłady odbywały. Oj, kurczę, jak to się nazywało?
Kurde, no wiem, o co chodzi, ale nie pamiętam tytułu.
To jest Kakegurui.
Kakegu, Jezus, no nie zapamiętałem tego.
Kakegurui.
O, oho. Dziewczynka i kostka, fajnie. Nie mam pojęcia. Nie, chyba nie zgadnę.
Kakegurui?
Typiarka i kostka, czy jakieś szczęście. A, jedynkę dostała, czyli nie ma szczęścia zbyt wiele.
No nie było innej kostki.
A, nie było innej kostki, <laughs> dobra, no to może mieć szczęście jednak. Ja ci chyba tytułu nie powiem. Dobra, nie wiem, czy bo tak jakby zero do głowy mi przychodzi, jeżeli chodzi o tytuł.
No to jest Kakegurui.
Nie słyszałem chyba nigdy w życiu tego.
Dziewczyna. A, Kakegurui?
Kostka i dziewczyna. Nie wiem. A, Kakegurui.
To mi się kojarzy tak z Death Parade, ale tak jakby bardziej jakieś, nie wiem, gry karciane, coś takiego? <laughs> A, Kakegurui.
Okej, to jest harem. To jest ten, reverse harem. Nie, to jest stop harem. Czemu powiedziałem reverse harem? Ja już mi się już po prostu. Okej, jaki był harem z blondynem? Były na przykład pięcioraczki?
O Jezu. Jakiś harem, tak? A, już widzę, bo to jest ich piątka tych dziewczyn. Gotobu no Hanayome.
Jakiś harem. O, pięcioraczki.
Te pięcioraczki?
Czy to jakiś harem?
Tak.
<laughs> Jaki harem? No to może High School DxD, ale... Czekaj. Ja wiem, dajcie mi powiedzieć, to jest horror, prawda?
Nie.
Kur... W tą stronę, bo to taka, jak to się nazywa, na kry coś, no nie. Nie pamiętam, no ale taki horror z tymi dziewczynkami, co się tam zabijały.
Sposób na pięcioraczki.
A, ja wiem, co to jest ta z Nino jest tam bohaterką, prawda? To moja waifu jest, ja pierniczę, jak to nie zgadnę.
A, Gotoubun no Hanayome.
Co? Jeden chłopak i pięć dziewczyn? No nieźle. No to jakiś harem. High School DxD.
<laughs> Akurat nie.
Aha, to nie wiem, nie znam więcej.
Po polsku to się nazywa sposób na pięcioraczki.
Dalej nie wiem.
O nie, to bardzo źle wygląda. Nie, to jakaś haremówka pewnie. Nie wiem, jakiś High School DxD? Albo, że to są te takie siostry. Tylko nie pamiętam tytułu, bo nie <laughs> oglądałam, ale pięcioraczki, coś tam, coś tam.
Remain, teraz takie wychodzi o pływaniu, ale raczej to nie to.
Anime o pływaniu. Free?
Pływanie i uwaga. Okej, sportowe anime zakładam, że to jest, nie? Mogę tak.
Co? Ja chyba nawet kojarzę, nie wiem, czy nie na samym końcu nie było dwie te same literki nawet. Ale jak się nazywał tytuł?
I w sumie nie wiem.
Free! <laughs>
Remain mi się wydaje to jest, a jak nie, to nie znam żadnego innego sportowego anime o pływaniu.
Pewnie Free.
Yuri on Ice, <laughs> nie, moment.
Nie, Free.
Free, a no, było coś takiego, zgadza się.
Mogę strzelić jakieś Grand Blue? To Yuri on Ice nie może być.
No tutaj nikt nie jeździ na lodzie.
<laughs> Ale strzeliłem, bo to wiesz, woda. No.
Czyli to jest Free.
<laughs> Co za anime? Okej, no mogłem do tego dociec,
<laughs>
Free. <laughs> Dobrze te wykrzykniki. <laughs> Są w tytule faktycznie.
Free.
Free.
Tym też sposobem runda pierwsza dobiegła końca. Kolejna pojawi się, jak odzyskam siły do słuchania Nekona i Bułki. Tymczasem na sam koniec chciałabym jeszcze podziękować mojemu moderatorowi Discord AnimeDi w opisie, bo bardzo, <laughs> bardzo pomógł mi z tymi wszystkimi rebusami. <laughs> Zrobił je za mnie. Także dziękuję jakoś. Sora, że spieprzyłam swoje audio w trakcie gry. Nie wiem, jak do tego doszło.